Siema, witamy na kanale Fit&Fight Factory. Dzisiaj poruszymy temat, jak dbać o rękawice wewnątrz i na zewnątrz. Zacznijmy od tego, skąd się bierze nieprzyjemny zapach. Przede wszystkim zapocone rękawice. Tego chcemy uniknąć. Złe suszenie rękawic powoduje, że gromadzą się tam bakterie i grzyby. Aby temu zapobiec, musimy je bardzo dobrze wysuszyć. Podam parę przykładów, jak możemy zniwelować brzydki zapach i tak, żeby rękawice dobrze były wysuszone i nam długo służyły. Metody. Przede wszystkim wyciągamy je sobie z plecaka po każdym treningu. Otwieramy je sobie rzepem. Rzep, żeby był odwrócony i tak, abyśmy otworzyli całą rękawicę. Unikamy przy tym promieni słonecznych. Odstawiamy sobie tam, gdzie jest dobra cyrkulacja powietrza. Możemy do tak otwartej rękawicy włożyć sobie woreczki, które wyciągają wilgoć. Musimy pamiętać, że jeżeli wrzucimy taki woreczek, który wyciąga wilgoć, musimy dopchać go do końca rękawicy, ponieważ tam najwięcej jest potu i ciężko to wysuszyć. Jest też taka metoda, bardziej budżetowa. Zamiast woreczków, które wyciągają wilgoć, możemy sobie wrzucić tam woreczki z herbatą. Czy da nam taki efekt jak te woreczki, które wyciągają wilgoć?
Nie wiem, choć się domyślam.
Możliwe, ale będzie rękawica pachniała herbatą. Trzecia metoda praktycznie to możemy wrzucić ryż, który też wyciąga wilgoć. Pamiętajmy też, aby rękawica długo nam służyła i nie przepociła się zbytnio. Zmieniajmy co trening owijki na czyste. Myjmy ręce i dobrze ją wysuszmy. Jeżeli chodzi o bakterie i wirusy, możemy użyć tak zwanego cleanera, który możemy kupić w internecie za parę złotych, który zdezynfekuje nam zewnętrzną stronę rękawicy, a także wewnętrzną. Zabije nam to zarazki, niweluje odrobinę brzydki zapach, ale możemy tak samo włożyć właśnie potem woreczki, które pochłaniają wilgoć, woreczki z herbatą, a także ryż. Ale zajmijmy się zewnętrzną stroną, gdzie jest tak naprawdę najwięcej zarazków, bo jest pot partnera, jest nasz pot, krew i łzy. Tak jak mówiłem, możemy użyć sobie cleanera do wewnętrznej strony i zewnętrznej. To nam wszystko zdezynfekuje, ale możemy użyć też mokrych ściereczek, które też nam umyją ładnie rękawice. Zostawiamy do wyschnięcia i żeby nasza rękawica długo wytrzymała, to jest akurat ze skóry naturalnej, możemy użyć wazeliny. Cienka, cienka warstwa wazeliny spowoduje nam to, że zachowamy naturalną wilgoć skóry Druga metoda dbania o zewnętrzną stronę rękawicy jest olejek eteryczny. Możemy sobie kupić zapachowy i tak samo jak wazelina działa. Skóra będzie naprężona, będzie odżywiona i długo będzie nam żyła. No i te wszystkie metody myślę, że już wymieniłem. Najważniejszą metodą jest taka, że kupcie sobie dwie pary rękawic, wymieniajcie sobie między treningami, kupcie sobie też dużo owijek, bierzcie je. I co? Jeżeli macie inne sprawdzone metody, podzielcie się bardzo proszę w komentarzu, a ja tymczasem kończę. Pozdrawiam.